Wczesna wiosna. Leśna droga w Beskidach. Na niej w promieniach wiosennego słońca wygrzewa się zygzakowata żmija. Żywi się małymi gryzoniami, owadami, pisklętami ptaków. Młode okazy zjadają owady, ślimaki, dżdżownice i jaszczurki.
Jest pod ochroną. Trzeba uważać, ażeby jej nie nadepnąć. Gdyby ukąsiła, może wstrzyknąć toksyczny jad. Żmija jest płochliwa i widząc zagrożenie, chowa się odruchowo. Jeżeli jednak nadepnie się na nią lub zagrodzi drogę ucieczki, to może zaatakować. Mylona jest często z niejadowitym i niegroźnym padalcem. Ten został wypuszczony na neutralnym terenie.